Wyobraź sobie życie, w którym chaos nie wprawia cię w zakłopotanie, a wyzwania są jedynie ukrytymi możliwościami. Dziś zagłębimy się w starożytną mądrość, która przez wieki inspirowała myślicieli i liderów. Te 5 stoickich zasad to nie tylko filozoficzne idee, to praktyczne narzędzia stworzone, aby przekształcić twoje codzienne życie i perspektywę. Czy jesteś gotowy, aby zobaczyć świat oczami stoików? Odkryjmy razem te ponadczasowe sekrety życia, pełnego odporności i spełnienia. Większa część naszego osobistego rozwoju zachodzi bez naszego świadomego wkładu. Często nieświadomie jesteśmy kształtowani przez otoczenie, stając się produktami zarówno naszego środowiska, jak i przypadku. Chociaż czasami prowadzi to do pozytywnych wyników, równie łatwo może nas skierować na negatywne lub destrukcyjne ścieżki. Co by było, gdybyśmy mogli zmienić tę dynamikę? Co by było, gdybyśmy mogli przejąć kontrolę nad naszym wzrostem, czyniąc go świadomą i celową podróżą? Wyobraź sobie ustalanie jasnych celów, wyobrażenie sobie osoby, którą chcesz się stać i planowanie kroków, aby to osiągnąć. Oto stoicyzm, starożytna grecka filozofia skoncentrowana na fundamentalnym pytaniu, jak możemy żyć dobrze? Zadaje ona pytanie, jak osoby takie jak my mogą osiągnąć stan szczęścia, co stoicy nazywali eudaimonią. Wszyscy jesteśmy niedoskonali. Każdy z nas ma własny zestaw dziwactw, uprzedzeń i założeń. Jednak te niedoskonałości nie są tylko akceptowalne. Definiują naszą indywidualność. W świecie, w którym perfekcja pozostaje nieuchwytna, a rozwój jest ciągłym procesem, stoicyzm wyróżnia się jako filozofia ponadczasowa, nadal istotna w naszym codziennym życiu. Jego praktyczność i prostota czynią stoicyzm idealnym fundamentem do budowania wytrzymałej i konstruktywnej osobistej filozofii. Dziś pozwól, że poprowadzę Cię przez te starożytne nauki, aby pomóc wytyczyć świadomą drogę naprzód, poprawiając sposób, w jaki rośniemy i wchodzimy w interakcję ze światem wokół nas. Zagłębmy się w pierwszą zasadę stoicką. Akceptuj to, co możesz kontrolować, a czego nie. Epiktet, sławny filozof stoicki, nauczał, że klucz do szczęścia leży w uwolnieniu się od trosk o rzeczy niekontrolowane. Słynnie powiedział: jest tylko jeden sposób na szczęście, a mianowicie przestanie martwić się rzeczami, które wykraczają poza moc naszej woli. Istota tej zasady jest prosta, lecz głęboka. Chodzi o rozpoznanie podziału między tym, co jest w naszych rękach, a tym, co nie jest. Epiktet zachęcał nas do skupienia się wewnętrznie, na naszych własnych wyborach, które są prawdziwymi siedzibami dobra i zła. Przyjmując to, co możemy kontrolować, nasze myśli, nasze działania, nasze reakcje, zyskujemy odporność i skuteczność. Z drugiej strony, jeśli pozwolimy, by zewnętrzny świat dyktował nasze szczęście, ryzykujemy stanie się marionetkami losu, rzuconymi na łaskę okoliczności. Epiktet podkreślał, że nasza moc leży w naszej osobistej domenie, naszych opiniach, pragnieniach i intencjach.
Poza tą domeną leżą rzeczy takie jak nasze narodziny, nasze cechy fizyczne i sposób, w jaki inni nas postrzegają, nad którymi nie mamy prawdziwej kontroli. Życie w obrębie naszej sfery kontroli daje nam wolność i siłę. Ale kiedy wychodzimy poza tę sferę, napotykamy ograniczenia i zależności. Nie chodzi tylko o spokój, chodzi o upoważnienie. Rezygnując z chwytania się niekontrolowanych rzeczy, otwieramy drzwi do prawdziwej niezależności i spokoju. Pamiętajmy, co powiedział Epiktet. Jeśli chcesz pokoju i zadowolenia, zrezygnuj z przywiązania do wszystkiego, co znajduje się poza twoją kontrolą. To jest droga do wolności i szczęścia. Niech ta mądrość towarzyszy nam w codziennym życiu, skupiając się tylko na tym, co naprawdę leży w naszej mocy. Teraz przyjrzymy się drugiej zasadzie stoickiej. Akceptuj los. Często to nasz opór wobec naturalnego biegu wydarzeń, wydarzeń poza naszą kontrolą, prowadzi do wielu naszych cierpień. Rozważ to. Czy to opóźnienie spowodowane ruchem ulicznym, spadki gospodarcze, czy nawet nieprzewidywalna pogoda, wszystkie te aspekty życia są czymś, czego nie możemy kontrolować. Żadna ilość frustracji, gniewu czy zazdrości nie zmieni tego, co już się wydarzyło lub co ma nadejść. Stoicy przedstawili potężne pojęcie, które ma pomóc radzić sobie z takimi nieuchronnościami. Amor fati, czyli miłość do losu. Ta idea nie polega tylko na znoszeniu tego, co życie rzuca nam pod nogi. Chodzi o to, aby to przyjąć, pokochać. Friedrich Nietzsche doskonale ujął ten sentyment. Moja formuła na wielkość człowieka to amor fati. Nie chcieć, aby cokolwiek było inne, ani w przyszłości, ani w przeszłości, ani na wieki wieków. Nie tylko znosić to, co konieczne, a tym bardziej nie ukrywać tego. Wszystkie ideały są fałszem w obliczu konieczności, ale to kochać. Wyobraź sobie, że kochasz każdy aspekt życia, dobre i trudne momenty. Ta perspektywa dostrzega konieczność we wszystkich doświadczeniach. Trudności sprawiają, że spokojne chwile są słodsze. Straty uczą nas cenić to, co mamy, a ciemność wzmacnia światło. Akceptując i kochając los, przestajemy walczyć z nieuniknionym. Rozumiemy, że każdy moment, czy jest pełen radości, czy bólu, przyczynia się do bogactwa naszego istnienia. Ta akceptacja nie osłabia nas, wzmacnia nas. Epiktet kiedyś powiedział: nie szukaj, aby rzeczy działy się tak, jak chcesz. Raczej życzyłbyś sobie, aby to, co się dzieje, działo się tak, jak się dzieje. Wtedy będziesz szczęśliwy. Dążmy do przyjęcia naszego losu z otwartymi ramionami, znajdując zadowolenie i spokój w nieuchronności biegu życia. Nasza trzecia zasada stoicka prowadzi nas do głębokiej i często onieśmielającej rzeczywistości. Akceptuj śmierć. Śmierć i strach, który wywołuje, mogą paraliżować, wpływając na nasze wybory bardziej niż możemy sobie zdawać sprawę.
Może nas powstrzymywać przed chwytaniem okazji, eksplorowaniem nowych doświadczeń, czy nawet przed wyjściem na zewnątrz. Marek Aureliusz, cesarz i filozof stoicki, kiedyś przypomniał surowo: mogłeś odejść z tego życia już teraz. Niech to wpływa na to, co robisz, mówisz i myślisz. To nie jest wezwanie do lęku przed życiem, ale do pełnego życia z świadomością, że każdy moment jest cenny. Stoicyzm wprowadza nas w memento mori. Pamiętaj, że umrzesz. Dalekie od bycia makabrycznym, te przypomnienie służy do podkreślenia piękna i wartości każdej chwili. Prosi nas, abyśmy nie brali drobiazgów za pewnik i żyli z intencją i wdzięcznością. Kiedy uznajemy, że nasz czas jest ograniczony, zaczynamy widzieć świat inaczej. Każdy zachód słońca, każdy wspólny posiłek, każda serdeczna rozmowa nabiera nowej głębi. Ta świadomość nie umniejsza naszej radości, raczej ją wzbogaca, czyniąc każde doświadczenie bardziej intensywnym. Niech pewność śmierci będzie katalizatorem, a nie klątwą. Niech wyjaśni, co naprawdę ma znaczenie i pomoże nam odrzucić błahe zmartwienia, które zajmują zbyt wiele naszych myśli. Mogłeś odejść z tego życia już teraz. Niech to wpływa na to, co robisz, mówisz i myślisz. To jest istota stoickiej akceptacji. Przyjmując nieunikniony koniec, możemy zacząć naprawdę doceniać podróż, skupiając się na tym, co jest naprawdę ważne. Przechodząc do naszej czwartej zasady, zaakceptuj, że twoje szczęście jest twoją odpowiedzialnością. To mocne stwierdzenie, że w wielkim planie życia to my jesteśmy architektami naszego własnego szczęścia. Eleanor Roosevelt powiedziała kiedyś mądrze: na dłuższą metę kształtujemy nasze życie i kształtujemy siebie. Proces ten nigdy się nie kończy, dopóki nie umrzemy. A wybory, których dokonujemy, są ostatecznie naszą odpowiedzialnością. To spostrzeżenie doskonale pokrywa się z filozofią stoicką. Zbyt łatwo jest wpaść w obwinianie. Obwinianie innych za nasze okoliczności, nasze reakcje, a nawet nasze nastroje może chwilowo uwolnić nas od poczucia winy, ale stanowi barierę na drodze do prawdziwego rozwoju i szczęścia. Epiktet, stoicki filozof, nauczał, że jeśli szukamy dobra, musimy je znaleźć w sobie. Jeśli chcesz czegoś dobrego, zdobądź to od siebie. Obwinianie może na krótką metę ukoić nasze ego, ale ostatecznie powstrzymuje nas przed pójściem do przodu. Rozważ to. Każda decyzja, którą podejmujemy, każde przekonanie, które mamy, każda relacja, którą kultywujemy, kształtuje naszą podróż z punktu A do B i dalej. Są one pod naszą kontrolą, a co za tym idzie, naszą odpowiedzialnością. Przejęcie na własność naszych myśli i działań nie polega tylko na przyjęciu winy, to przejęcie władzy nad naszym życiem.
Kiedy przestajemy wskazywać palcami i zaczynamy wprowadzać zmiany, nie tylko się dostosowujemy, prosperujemy. Nasze dobro nie zależy od innych, zależy od nas. Przyjmując to, nie tylko wspieramy własny rozwój, ale także stajemy się pozytywną siłą w życiu otaczających nas osób. Pamiętajmy, klucz do naszego szczęścia leży w naszych rękach. Naszą ostatnią stoicką zasadą, którą dzisiaj rozważymy, jest zaakceptowanie tego, że życie jest zmianą. Marek Aureliusz, stoicki cesarz Rzymu, świetnie opisał zasadniczą naturę zmiany. Boisz się zmian? Ale co może istnieć bez niej? Co jest bliższe sercu natury? Czy możesz wziąć gorącą kąpiel i zostawić drewno na opał tak, jak było? Jeść jedzenie, nie przekształcając go? Czy jakikolwiek istotny proces może przebiegać bez zmiany czegoś? Nie widzisz? U ciebie jest tak samo i jest to równie ważne dla natury. Marek Aureliusz. Zmiany otaczają nas i są częścią nas. Często się temu sprzeciwiamy, ponieważ podważa to nasz komfort, przewidywalność i poczucie porządku. Jednak opór zmianom może spowodować więcej niepokoju niż akceptacja ich. Marek Aureliusz przypomina nam, że tak jak natura akceptuje transformację, my też powinniśmy. Wierzył również, że akceptacja zmian jest równoznaczna z akceptacją samego życia, stwierdzając: przyjmij śmierć z pogodą ducha, jako nic innego jak rozpad elementów, z których zbudowana jest każda żywa istota. Jeśli nie szkodzi poszczególnym elementom ciągłe przemienianie się w inne, dlaczego ludzie boją się, że wszystkie się zmieniają i rozdzielają? To rzecz naturalna. I nic, co naturalne, nie jest złe. Zmiana nie jest z natury ani dobra, ani zła. Jest to neutralna siła kształtowana przez nasze postrzeganie. Może to być niewygodne, trudne, a nawet bolesne, ale jest także siłą napędową wzrostu i rozwoju. Rozważmy historię Herkulesa opowiedzianą przez Epikteta. Bez swoich doświadczeń ze zwierzętami i złoczyńcami nie stałby się legendarnym bohaterem, którego podziwiamy. W naszym życiu wyzwania służą temu samemu celowi, kształtują nasz charakter i odporność. Przechodząc przez nieuniknione zmiany w życiu, starajmy się przyjąć je z wdzięcznością. Uznajcie, że każde wyzwanie jest szansą na rozwój. Niech to, co możecie kontrolować, będzie waszym przewodnikiem i pozbędziecie się strachu przed nieznanym. Robiąc to, nie tylko dostosowujemy się, ale rozwijamy się.